Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu Vlogmasu na moim kanale. My jesteśmy właśnie w drodze do centrum. Z racji tego, że dzisiaj jest szóstego grudnia, Mikołaj, no to y, musimy dokupić prezenty, ponieważ Antoś ma dużo, niestety ani mały, ani mój mąż nie mają praktycznie wcale, y, bo nie miałam po prostu kiedy kupić. Y, także dzisiaj sobie idziemy jeszcze na spacerek, bo jak widzicie jest przepiękna pogoda, jest cieplutko, yy, także aż przyjemnie iść się tak przespacerować. No i zapraszamy Was na dzień z nami. No i słuchajcie, jesteśmy właśnie w H M-ie. Idziemy zobaczyć, czy jest coś ciekawego. Jedne zakupy mamy już poczynione, także zobaczymy, czy tu uda nam się coś kupić. W ogóle zobaczcie, jaka zmiana. Troszkę rzeczy żeśmy kupili, ale powiem Wam, że niedużo. Malutki tutaj siedzi, teraz trzyma torbę. O, zobaczcie. Także jesteśmy już obkupieni. Wracamy już do domu. Powiem Wam, że jestem trochę zawiedziona, bo ani nie ma żadnych <laughs> dekoracji na sklepach. No na centrum nawet jeszcze choinki nie ma. Także może na dniach będzie, nie wiem, zobaczymy. Są takie dekoracje, ale wiecie, to dopiero widoczne wieczorem. Ale tak poza tym w ogóle nie widać świąt.
Cieszę się najbardziej z tego, że udało mi się kupić wszystkie prezenty, a nawet więcej rzeczy. Z druga rzecz, z której się cieszę, to jest ta, że dopisała nam pogoda, że się nie rozpadało, tylko że cały czas pięknie świeci słoneczko i jest naprawdę bardzo przyjemnie. Także teraz idziemy do domu, bo nie mamy za dużo czasu, bo od razu później idziemy po Antosia. Jesteśmy już w domu i mam teraz, słuchajcie, dosłownie piętnaście minut na spakowanie prezentów, także pokażę Wam teraz, co dla kogo mam. No i dla mojego męża będę musiała coś jeszcze dokupić, bo mam <laughs> tylko jedną rzecz. Nie udało mi się nic kupić takiego, co by był zadowolony. Mam nadzieję, że z tej rzeczy, którą zakupiłam, będzie zadowolony. Także Wam teraz pokażę, co mam dla dzieciaków. Dla malutkiego mam takiego gryzaczka. Mam nadzieję, że nie będzie gryzł moich palców, tylko właśnie tego gryzaka. Do tego mu kupiłam smoczek. Takie skarpetki z C and A, tutaj są trzy pary, rękawiczki i szalik. Dla Antosia jest tu najwięcej rzeczy, bo tu jest taka tuba, taka rakieta z klockami i to jest prezent od mojego brata i jego dziewczyny. Dalej oczywiście opakowanie kinderek. Tutaj ma takie mm, dwie świąteczne koszulki, jedna taka, druga taka z reniferkiem. Kinder czekoladki, oczywiście jak na Mikołaja to Mikołaj z bombkami musi być. Dalej bluza z Patrol Puff, kapetki z Patrol Puff. No i tutaj, słuchajcie, są puzzle. One są dwustronne. Z jednej strony takie, a z drugiej takie. Wiecie, one są takie większe, także mam nadzieję, że będzie mały z tego zadowolony. Natomiast dla mojego męża kupiłam tylko taką czapkę, ale powiem Wam, że jest bardzo fajna. Także mam nadzieję, że się z niej ucieszy. No i do tej czapki muszę jeszcze coś dokupić. Jakieś czekoladki, może jeszcze jakiś alkohol. No zobaczymy. Na razie tak to wygląda, więc biorę się teraz za pakowanie.
No i prezenty spakowane. Antoś ma największą torbę, tata ma najmniejszą i malutki ma środkową. Mam nadzieję, że będą zadowoleni. A później Wam jeszcze pokażę resztę zakupów, co y, fajnego udało mi się upolować, bo jest kilka rzeczy, nawet sobie kupiłam sweterek, ale to Wam wszystko później pokażę, bo teraz no nie mam za bardzo czasu, muszę to wszystko pochować, yy, tak żeby tego Antoś nie widział, bo ja wiem, że jak on to zobaczy, to on się do tego będzie chciał dobrać i jak ja mu tego nie dam, to będzie dopiero płacz, więc poczekamy na mm, Mikołaja, aż przyjdzie i te prezenty da. Powiedzcie, czy wasze dzieci też tak robią, że jak idziecie z nimi do sklepu, to zawsze coś wysępią? Dobre? Dobre. Liczy się to, że to jest lód. <laughs> Smacznego. No i do taty prezentu dokupiliśmy taką bombonierkę z czereśniami i do tego czteropaka kapitana Morgana z kolą. Mam nadzieję, że mi się to wszystko tu zmieści. Montuję dla Was vlogmas. No i był taki urywek, gdzie Antoś otwierał kalendarze.
Mama to!
No i zaraz. No i teraz Antoś poszedł do pokoju i przyniósł tu swoje kalendarze, także będziemy otwierać. Dzisiaj mamy numer sześć, jest tutaj. Otwieraj. Hmm. Co to jest?
To jest
Pokaż. Czekoladka Mikołaj. Proszę bardzo.
Mikołaj czekoladka!
No. I teraz tutaj ten kalendarz.
Kalendarz. O
I numerek sześć mamy tutaj.
Co?
Ke? Krecki.
Super! Będziemy malować?
Nie to.
Nie, to, na, to będzie na następne. Ej! Nie.
Poczekaj.
To będzie na następne, ok?
Czekaj.
Antoś, idziemy na szkołę ciasteczko i mleczko dla Mikołaja? No to szykujemy. Antoś idzie zanieść ciasteczko i mleczko dla Mikołaja, tak?
O ja. O Boże.
<laughs> Jak on to kocha! Co ty tam masz? Tyle rzeczy. <laughs> Jaka reakcja? Tyle rzeczy. No i zobaczcie, wszystkie prezenty ok, ale klocki wygrały. Patrzcie. Klocki wygrały. Fajne? Antosiu? Korzystając z tej chwili, że dzieciaki poszły spać, pokażę Wam, co jeszcze dzisiaj zakupiłam. Mam tutaj y, siatę i pierwsza rzecz, y, jaką tu ja mam, to jest, słuchajcie, kubek ze sklepu H and M i jego historia jest taka, że chciałam go jakiś czas temu zamówić normalnie przez internet, y, ale stwierdziłam, że jednak nie, po czym jak już go chciałam dodać do koszyka, okazało się, że go nie ma, więc zrezygnowałam. No i dzisiaj wychodząc ze sklepu, spojrzałam się <laughs> jeszcze na H and M i zobaczyłam, że ten kubeczek jest. Trzy ostatnie sztuki, więc musiałam go wziąć, bo jest przepiękny. Zobaczcie sami. No po prostu mi się tak spodobał, totalnie w naszym klimacie w tym roku dekoracji. Biały ze złotymi gwiazdkami, tutaj złote uszko, złota obwódka. No i te domki są jak z takiego pierniczka, no powiem Wam, że jest przepiękny. I jego koszt to jest sześć euro. A dla tych, co nie wiedzą, to w Dordrechcie w H and M jest teraz H and M Home. Także jeśli jeszcze chcecie sobie taki kupić, bo Wam się spodobał, to może jeszcze dostaniecie. Także ja sobie wzięłam taki jeden kubeczek. Dalej mam tutaj siatę z C and A i tam już będzie wiele rzeczy.
Pierwsze co to y, wzięłam dla małego śpiochy. Z jednej strony takie, tutaj z królem lwem. One są białe w szare paseczki, a z drugiej y, takie beżowe. No i już jest cały król lew na nich. I one, słuchajcie, były mm, na promocji z dwudziestu euro, y, z tym kółeczkiem pięćdziesiąt procent, czyli za dyszkę. Także dwie pary takich y, śpiochów mały będzie akurat miał na wiosnę. Dalej wzięłam bardziej pod Antosia, ale nie wiem, czy nie będzie na niego za małe. Zestaw piżam, tym razem z myszkami Miki, z kaczorem Donaldem i w kolorze niebieskim. Y, tutaj zapinana na dwa dżetki. Tu jest rozmiar dziewięćdziesiąt osiem, więc podejrzewam, że może być za małe i ona też była na promocji pięćdziesiąt procent z trzynastu na siedem, Boże, na sześć pięćdziesiąt. I do tego są jeszcze spodnie, takie długie, więc spodnie na Antosia byłyby idealne, ale nie wiem jak z koszulką, no zobaczymy. Wzięłam. Dalej rzecz, która mi się bardzo spodobała na malutkiego. I jest to rozmiar siedemdziesiąt cztery. To jest taki przepiękny sweterek w kolorze beżowym. Tutaj z takim pięknym do góry zdobieniem i na dole tak samo. Zobaczcie. Bałwanek, reniferek, choineczka, zygzaczki. Fajny materiał, bo się rozciąga. I koszt to trzynaście euro. Tutaj też jest z boku na guziczek, także myślę, że malutki będzie miał idealny sweterek na święta. No i ostatnia rzecz to są, słuchajcie, bodziaki również dla małego. Też siedemdziesiąt cztery, takie słodkie, cukrowe. Przepiękne są, po prostu przepiękne świąteczne bodziaki. I one już nie są aż tak podatne, no ale trudno. A mówiłam Wam, ile kosztują? Chyba nie. cztery pięćdziesiąt. Także to by było tyle. No i dalej, byłam jeszcze na chwilę w Actionie i w Actionie kupiłam na choinkę laski cukrowe. One były chyba za euro albo euro z hakiem i jest tutaj dwanaście sztuk. Są małe, ale myślę, że na choince będą wyglądać fajnie. Jak nie na tej głównej, to na tych małych. Dalej sztuczny śnieg. Może zrobię jakieś wycinanki i będziemy kleić, a czyli pryskać okna, zobaczymy. Dla siebie w H and M kupiłam sweterek świąteczny.
Taki z jednej strony taki, z drugiej gładki. I to słuchajcie, nie wiem, czy nie było nadbrane na dzieciaku. Ja mam tutaj metr siedemdziesiąt na czternaście lat i więcej. Także taki sweterek, one są chyba nawet z tamtego roku, coś mi się tak kojarzy, bo widziałam już u kilka osób na YouTubie. No i koszt to jest trzynaście euro. Jeszcze jeden mi się podobał, ale zastanawiam się nad nim. Jak coś, to jutro może podlecimy, wezmę, zobaczę. W Kruidvacie będąc, zobaczyć za bombkami, bo tam nieraz są bardzo fajne bombki, wynalazłam taką ściereczkę i do tego rękawice w przepiękny wzór. Tak mi się, słuchajcie, spodobała i za dwa pięćdziesiąt stwierdziłam, że żal by nie wziąć, także wzięłam sobie taki jeden zestaw. Będzie mi idealnie pasować do kuchni. I ostatnie rzeczy dla malutkiego to jest taki zestaw na święta. Bodziako koszula, tutaj z muszką i co jest fajne, słuchajcie, że to jest tutaj normalnie na guziczki, natomiast nie wiem, czy zobaczycie, ta muszka jest tutaj na gumeczkę. Także dla takich dzieciaczków jak najbardziej do tego granatowe spodenki. Ja myślę, że nawet jeansowe spodnie szare będą ładnie do tego wyglądać. My mamy tutaj rozmiar akurat sześćdziesiąt osiem, bo ja to chciałam na teraz. No i koszt to szesnaście euro. Także kochani, to są moje całe dzisiejsze zakupy, no plus te prezentowe. No i my teraz czekamy na obiad, kolację. I przyjechał nasze mniami. Dzisiaj sushi, także biorę się za jedzonko. Jesteśmy pojedzeni, wykąpani, leżymy już w łóżku i powiem Wam, że tak mnie głowa boli, nie wiem od czego, czy od tego, że za długo byłam dzisiaj na świeżym powietrzu, czy od tego, że nie wypiłam drugiej kawy, ale no jakieś nieporozumienie, normalnie całe oczy mnie aż bolą, najchętniej poszłabym spać, ale jak widzicie, ten otóż kawaler jakoś nie, nie śpieszy się do spania, a szkoda. Antoś tak samo, zamiast spać do rana, to chyba półtorej godziny temu wstał, więc podejrzewam, że pójdzie spać dopiero z tatą. No a ja mam nadzieję, że małego szybko mm, uśpię, no i sama też pójdę spać. Jak widzieliście, Mikołajki się udały, aczkolwiek Antoś najbardziej był zadowolony z tuby. O dziwo, bo myślałam, że będzie wielkie wow. Halo, masz misia? Wielkie wow na słodycze, a tu o dziwo nie, tylko na mm, klocki, ale bardzo mnie to cieszy. Yy, także Tak to wyglądało. Mały, wiadomo, nie rozumiał nic. Cieszył się ze wszystkiego, co mu się nie dało, wszystko do buzi brał. No ale mówię, nie rozumie, więc no jak na razie wygląda to, jak wygląda, jak to przy malutkim dzieciaczku. Mama dostała, e, nic nie dostała. <laughs> Mikołaj mamy w tym roku nie lubił. Chyba że dopiero mi przyniesie prezent, zobaczymy. No ale poza tym fajnie spędziliśmy czas, e, <laughs> zabawnie. Także to jest najważniejsze. I kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki drugi mikołajkowy vlog Wam się, vlog, vlogmas Wam się spodoba. Oczywiście dajcie łapeczkę, zostawcie subskrypcję i zostawcie komentarz. I do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!